Jeśli w ciągu siedmiu do dziesięciu dni nie otrzymasz pisma z numerem N I P lub nie zobaczysz tego N I P-u w K R S-ie, zwróć się do Urzędu Skarbowego. Już od pierwszego roku działalności N G O sam musisz prowadzić księgowość. Z REGON-em i N I P-em możesz założyć rachunek bankowy. To obowiązkowy krok, bo fundacja lub stowarzyszenie nie może prowadzić finansów z prywatnego konta. Witaj na kanale for N G O Plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska, a dziś porozmawiamy o tym, co musisz zrobić po uzyskaniu wpisu fundacji lub stowarzyszenia do K R S-u. Bo rejestracja to dopiero początek. Wielu nowych liderów N G O sów myśli, że po decyzji sądu może już działać, ale bez kilku podstawowych kroków formalnych nie założysz konta w banku, nie złożysz wniosku o dotację, a nawet nie wystawisz rachunku. W tym odcinku pokażę Ci dokładnie, jak uzyskać N I P i REGON, kiedy i jak zgłosić dane do ZUS, jak założyć konto bankowe oraz na co zwrócić uwagę, żeby nie mieć problemów w urzędach. Krok pierwszy. Sprawdź dane w K R S. Po rejestracji w K R S organizacja uzyskuje osobowość prawną. Otrzymujesz numer K R S, ale jeszcze nie masz N I P ani REGON. Zanim przejdziesz dalej, sprawdź, czy dane w K R S są poprawne. Siedziba, nazwa, skład zarządu, sposób reprezentacji. Błędy na tym etapie mogą sparaliżować kolejne kroki. Krok drugi. REGON z GUS. Zazwyczaj automatyczny, ale dane z K R S powinny automatycznie trafić do Głównego Urzędu Statystycznego. REGON otrzymujesz w ciągu siedmiu dni, ale niektóre sądy jeszcze tego nie przesyłają automatycznie. Co wtedy? Wejdź na stronę stat kropka gov kropka p l i sprawdź, czy organizacja widnieje w bazie REGON. Jeśli nie, złóż wniosek R G jeden do GUS samodzielnie, papierowo lub przez ePUAP. Krok trzeci. N I P z Urzędu Skarbowego. To samo dotyczy N I P. W teorii K R S przesyła dane do Urzędu Skarbowego, ale w praktyce często bywa różnie. Jeśli w ciągu siedmiu do dziesięciu dni nie otrzymasz pisma z numerem N I P lub nie zobaczysz tego N I P-u w K R S-ie, zwróć się do Urzędu Skarbowego. Nie zapomnij także złożyć formularza N I P osiem do właściwego Urzędu Skarbowego. Załącz aktualny odpis K R S i dane kontaktowe. Nie potrzebujesz pełnomocnictwa, jeśli dokument podpisuje zarząd. Masz na to dwadzieścia jeden dni od wpisu do K R S, więc nie przegap tego terminu. Krok czwarty. Konto bankowe. Z REGON-em i N I P-em możesz założyć rachunek bankowy. To obowiązkowy krok, bo fundacja lub stowarzyszenie nie może prowadzić finansów z prywatnego konta. Co będzie Ci potrzebne w banku? Aktualny odpis K R S, statut organizacji, N I P i REGON, uchwała zarządu o otwarciu rachunku, jeśli tego wymaga statut, dane i dokumenty tożsamości osób uprawnionych do reprezentacji. Uwaga, banki często żądają obecności wszystkich członków zarządu. Warto wcześniej zapytać, jakie są wymagania konkretnego oddziału. Krok piąty. ZUS.
Ale to tylko jeśli zatrudniasz. Jeśli Twoja organizacja zatrudnia pracowników lub zawiera umowy zlecenia, musisz zgłosić się do ZUS jako płatnik składek. Zgłoszenia dokonujesz przez formularz Z P A jako płatnik i Z U A jako ubezpieczony. Możesz to zrobić przez e ZUS lub z pomocą biura rachunkowego. Brak zgłoszenia równa się kara administracyjna. Jeśli nie zatrudniasz nikogo, nie musisz zgłaszać organizacji do ZUS. Krok szósty. Sprawozdawczość i systemy teleinformatyczne. Już od pierwszego roku działalności N G O sam musisz prowadzić księgowość, przygotować sprawozdanie finansowe i złożyć je elektronicznie do K R S, oczywiście jeśli masz taki obowiązek. Wymagane narzędzia to profil zaufany lub e-podpis zarządu. Systemy finansowo-księgowe zgodne z ustawą o rachunkowości. Sprawozdanie składa się do końca czerwca roku następnego, ale księgowość musi być prowadzona na bieżąco od pierwszego dnia. Podsumowując, co musisz zrobić po K R S? Po pierwsze, sprawdzić dane w rejestrze, po drugie, uzyskać REGON automatycznie lub w GUS, po trzecie, uzyskać N I P i złożyć formularz N I P osiem, po czwarte załóż rachunek bankowy, po piąte zgłoś się do zusu, jeśli zatrudniasz, po szóste zacznij prowadzić księgowość i planuj sprawozdania. Czy to dużo? Tak, ale możesz to zrobić krok po kroku, a na for N G O plus kropka p l czeka na Ciebie checklista po rejestracji, która przeprowadzi Cię przez cały proces bez stresu. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, czy Twoja organizacja jest już po K R S, czy dopiero się przygotowujesz. A jeżeli chcesz zlecić formalności, księgowość, kadry i kwestie prawne, sprawdź, jak może Cię wesprzeć Federacja Inicjatyw Społecznych. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia w kolejnym odcinku, a widzimy się już za tydzień w środę o godzinie osiemnastej. Pa!